Futsalowa reprezentacja Polski w drugim dniu preeliminacji do Mistrzostw Europy rozgrywanych na Malcie grała ze Szwecją. Trener Błażej Korczyński wystawił identyczną pierwszą piątkę, dokonując tylko korekty w drugiej czwórce, w której wystąpił Robert Gładczak, zastępując Dominika Soleckiego. Polacy do tego meczu przystąpili bardzo mocno zdeterminowani, zdawali sobie sprawę, że zwycięstwo bardzo mocno przybliży ich do awansu do kolejnej rundy eliminacji. No a była też szansa na to, że zwycięstwo już zapewni awans do kolejnej rundy. Od początku to właśnie biało-czerwoni nadawali tempo temu, co działo się na boisku. Tomasz Kriezel próbował w pierwszej akcji pokonać Janssona. To kolejna akcja biało-czerwonych. Łopuch strzelał, próbował to wszystko dobić Lutecki, ale poradzili sobie tym razem jeszcze defensorzy zespołu ze Skandynawii. Jak widzą Państwo w tej akcji Mikołaj Zastawnik bardzo mocno powalczył o piłkę i to było dzisiaj taka cecha nadrzędna, jeśli chodzi o zawodników trenera Błażeja Korczyńskiego. Walki i determinacji było bardzo, bardzo dużo. I wreszcie szósta minuta spotkania. Sebastian Leszczak sprytną podcinką pokonuje Janssona. To była bardzo dobra, szybka kontra w wykonaniu biało-czerwonych. Szwedzi też próbowali raz po raz nękać Bartłomieja Nawrata, ale Polacy mieli właśnie okazję do wychodzenia z takimi szybkimi kontrami i Sebastian Leszczak daje nam troszkę spokoju w tym meczu. Wydawało się, że szybko strzelimy kolejnego gola. Akcja Piotra Łopucha, niestety po tym mocnym strzale piłka zatrzymała się tylko na słupku. Szwedzi, tak jak wspomniałem, też próbowali zagrażać bramce Nawrata, ale tutaj też dobra asekuracja zawodników z defensywy reprezentacji Polski. Michał Marek wczoraj zdobył bramkę w rywalizacji z Grecją, dzisiaj też miał ochotę na gola w tej sytuacji, jednak strzelił obok bramki. Zresztą Polacy bardzo dużo strzelali w tym meczu, 46 strzałów, ale właśnie cały czas musiał być w bramce czujny Bartłomiej Nawrat, ale jak widzą Państwo, tej sportowej złości nie brakowało w szeregach biało-czerwonych. Mikołaj Zastawnik to jego uderzenie, które obronił Jansson, no a Michał Kubik w tej sytuacji faulował rywala. No on już miał na koncie przed tym meczem jedną żółtą kartkę, którą zobaczył w rywalizacji z zespołem Grecji. Kolejna akcja Piotra Łopucha, niezakończona celnym strzałem, a tutaj musiał pokazać swoje najwyższe umiejętności Bartłomiej Nawrat po tym strzale z Szwedów po zagraniu z rzutu z autu.
Biało-czerwoni przy piłce, rozgrywanie piłki przez bramkarza. Jak widzą Państwo, Szwedzi podeszli wysokim pressingiem. Starał się to wykorzystać Michał Kubik, który otrzymał kapitalne podanie od Soleckiego. Jednak w tej sytuacji przegrał rywalizację oko w oko z bramkarzem Szwedów. Stały fragment gry dla Polski. Błąd obrońcy szwedzkiego i Dominik Solecki no był tam, gdzie być powinien. Po meczu powiedział, że to była chyba jedna z najłatwiejszych jego bramek w reprezentacji, ale trzeba było najpierw się tam znaleźć, potem zagraniu z autu kolegów zespołu. A tak strzela bramkę Sebastian Wojciechowski. Jedna bramka i trzy cieszynki. Proszę zobaczyć. Najpierw było serduszko dla ukochanej, radość z kolegami. No i to jest klucz całego programu, czyli Mario Balotelli w wykonaniu Sebastiana Wojciechowskiego. Na koniec jeszcze gest triumfu i tak strzela zawodnik zespołu z Leszna. Mikołaj Zastawnik bardzo szybko w drugiej połowie podwyższył prowadzenie. To już fragment oczywiście drugiej części spotkania. I tak zawodnik Clearexu zdobył swoją pierwszą bramkę w tym meczu. Szybko to zaczęło się dobrze układać po przerwie. Bardzo ważne te minuty tuż po rozpoczęciu drugiej części rywalizacji i Mikołaj Zastawnik ku radości Tomasza Luteckiego strzela w taki oto sposób. Sebastian Leszczak był już w polu karnym. Tutaj wyjście bramkarza Trzech Koron i okazało się, że sędziowie podyktowali rzut karny po tym faulu na Michale Kubiku. Szwedzi mieli pretensje, a Mikołaj Zastawnik strzelił bramkę numer 2. Wtedy już raczej wszyscy byli przekonani, że biało-czerwoni nie dadzą sobie odebrać tego zwycięstwa. Jeszcze raz to uderzenie, pewne uderzenie z rzutu karnego. Polacy dążyli do kolejnych bramek. Trener Błażej Korczyński chciał, aby biało-czerwoni wygrali najwyżej, jak to jest możliwe, i widzą Państwo, jak świetnie radził sobie tutaj na prawym skrzydle Tomasz Kriezel. Ten zwód warto było zobaczyć raz jeszcze. Kolejna dobra akcja Polaków. Sebastian Wojciechowski na lewą stronę. Tutaj był Mikołaj Zastawnik i jak to nie wpadło do bramki? No tutaj Tomasz Lutecki na pewno ma czego żałować. Po meczu też mówił, że być może ten numer 13 był taki pechowy, a to akcja, która wywołała bardzo sporo kontrowersji już po meczu. Tutaj pokazuje nawet Michał Marek, żeby Szwedzi wybili, bo na boisku leżał kontuzjowany Sebastian Leszczak po tym bardzo ostrym wejściu jednego ze Szwedów. Ci jednak grali do końca. Bartłomiej Nawrat musiał interweniować, no i doszło do ostrych spięć Szwedów z Polakami.
Słuszne pretensje Polaków, że Szwedzi nie wybili piłki, kiedy na parkiecie leżał Leszczak. Żółta kartka dla Soleckiego, druga żółta kartka dla kapitana Szwedów Zubiego i musiał opuścić plac gry. Polacy postanowili to wykorzystać bardzo szybko. Kilka minut później Mikołaj Zastawnik w taki oto sposób skompletował hat-tricka. Wczoraj hat-trick Michała Kubika, dzisiaj hat-trick Mikołaja Zastawnika. 6-0, no i było już jasne, że ten mecz wygramy, ale Szwedzi walczyli o honorowe trafienie. To jeszcze kolejna akcja, po której Tomasz Lutecki, tak jak wspomnieliśmy, nie miał dzisiaj farta, ale grał naprawdę bardzo, bardzo dobry mecz. Zawodnik reprezentacji Polski. Adam Wędzony też miał swoją okazję. Bramkarz Szwedów już leżał na parkiecie, jednak nie tylko nad nim, ale także nad bramką posłał piłkę w tej sytuacji gracz Cleareksu Chorzów. W ataku Szwedzi uderzenie, które świetnie obronił Michał Kałuża, bo to on pojawił się między słupkami na końcowe fragmenty. Polska pokonuje Szwecję 6-0 i wobec remisu Malty w meczu z Grecją mamy awans do kolejnej rundy eliminacji.
Spodziewaliśmy się takiego meczu. Szczerze powiedziawszy, uważam, że lepiej nam się gra takie mecze niż wczorajszy. Przez ostatni rok graliśmy z takimi drużynami, które wychodziły na nas pressingiem. Ta drużyna też na nas wyszła pressingiem, także dużo lepiej nam się grało. No i summa summarum wygrywamy. Skupialiśmy się głównie na pressingu, żeby dobrze pracować w pressingu. Wiadomo, to dużo kosztuje. Ale no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Strzelamy parę bramek, mamy 6 punktów i teraz skupiamy się tylko na sobotnim meczu.